Hakari Kinji i jego unikalne rozszerzenie domeny to bardzo ciekawe zagadnienie, które, no nie ukrywajmy, jest naprawdę zagmatwane. Technika ta również jest znana jako Idle Death Gamble. W wolnym tłumaczeniu oznacza to gra o śmierć na luzie. Postaram się dzisiaj przedstawić wam to w taki sposób, aby każdy zrozumiał, no bo niezrozumienie tej techniki to jedna z jej zalet. Intro. Ta innowacyjna technika wiele czerpie z zasad gier pachinko i gacha, w których fundamentami rozgrywki są losowość i prawdopodobieństwo. Lecz czym w ogóle jest pachinko? W zasadzie to po prostu gra na automatach popularna w Japonii, gdyż hazard jest tam zabroniony. Zatem jest taką ich wersją automatów do gier. Dobra, wracając do właściwej treści tego materiału. Unikalność rozszerzenia domeny Kinjiego polega na zastosowaniu pewnych elementów wywodzących się z hazardu i wspomnianej przypadkowości. Demonstruje to jego umiejętności strategiczne, ale również odzwierciedla jego charakterystyczną cechę – umiejętność radzenia sobie z niepewnością i wykorzystywania jej na swoją korzyść. W kontekście walki jego przeciwnicy często zmagają się z trudnością zrozumienia zasad i mechanik jego techniki, co sprawia, że Hakari jest nieprzewidywalnym i potężnym wrogiem. Nie ma co ukrywać, jest to rzadkość w świecie przepełnionym różnorodnymi i równie potężnymi technikami. W sposobie zachowania Kinjiego możemy dostrzec pewną mieszankę ryzykanta i stratega. W znaczący sposób odzwierciedla to jego osobowość i podejście do wszelkiego rodzaju walk. Ta umiejętność w manipulowaniu prawdopodobieństwem w połączeniu z elementami tych gier tworzy nie tylko fascynującą dla nas jako odbiorców technikę walki, lecz wprowadza naprawdę niepowtarzalną dynamikę w relacjach z innymi postaciami. Ponadto, jak się domyślacie, ma to naprawdę spory wpływ na rozwój fabularny. Na początku trzeba zaznaczyć, że Kinji potrafi korzystać z efektów wizualnych poza swoją domeną. To jest drzwi, kule czy inne efekty, tak też będę je nazywał w tym materiale. W domyśle chodzi mi o efekty następujące po sobie. Jest to chociażby widoczne w sto pięćdziesiątym piątym rozdziale mangi, gdzie ten atakuje Yujiego. W tym miejscu możemy założyć, że przeklęta technika Hakariego może obejmować wszelkie elementy, jakkolwiek związane z pachinko, w tym między innymi możliwość korzystania poza domeną z wyżej wymienionych rzeczy. Jednak co z zasadami? W końcu przydałoby się, żeby przeciwnik je znał przed przystąpieniem do walki, prawda? I tak, i nie. Oponent ma szansę je poznać, lecz jest w tym jeden malutki haczyk. Hakari w swojej formie chibi wyjaśnia osobie, którą uwięził, zasady gry, aczkolwiek jest to na tyle duży zasób informacji, że przeciwnik najczęściej nie rozumie w ogóle w pełni możliwości, jakie posiada ta technika. Na przykład Kashimo całkowicie zapomniał o tym, że poszerzenie domeny Hakariego ma szansę na zwiększone prawdopodobieństwo, które wynosi około siedemdziesiąt pięć procent. Idąc dalej, gra rozpoczyna się w trybie normalnym, w którym dzisiejszy bohater musi wylosować jackpota. Aby zwiększyć szansę na sukces przejścia do scenariusza Reach, używa dodatkowych efektów wizualnych. Kolory tych efektów, czyli zielony, czerwony i złoty, wskazują na szansę osiągnięcia właśnie jackpota. Na przykład zielony oznacza niskie prawdopodobieństwo, a złoty wysokie. Identyczna zasada tyczy się drzwi, ponadto wskaźniki w kolorach tęczy lub cztery kolejne efekty go gwarantują. Istnieje też coś, co dla uproszczenia nazwiemy pseudorzutem, oznaczający tyle, że Hakari jest w stanie powtórzyć daną sekwencję. Pozwala mu to unikać zadawanych mu obrażeń, jednocześnie kontynuując grę. Kule i drzwi mogą służyć jako atak, ale ich głównym celem jest określenie, jaki scenariusz wydarzeń nastąpi, co oznacza przerywnik filmowy zaraz po nim. Ilość gwiazd od jednej do trzech wskazuje szansę na jackpota. Jedna gwiazdka to niski hype, dwie to średni, a trzy to duży i tutaj jest aż osiemdziesiąt procent szans. Lecz czym byłaby dalsza zabawa, gdyby nie jeszcze bardziej nie skomplikować tej gry? Przejdźmy jednak do czegoś, co będziemy nazywać wzmacniaczami szans. W celu zwiększenia szans na jackpot, w trakcie scenariuszy Reach mogą pojawić się specjalne animacje. To przypomina mechanizmy znane z gier gacha, gdzie specjalne wydarzenia mogą zmienić wynik losowania, aczkolwiek jest to trochę niesprawiedliwe, nie? Po trafieniu jackpota w następnej grze gracz otrzymuje albo zmianę prawdopodobieństwa, albo redukcję czasu. Zgodnie z przebiegiem gry zmiana prawdopodobieństwa skutkuje kolejnym jackpotem, który może zostać połączony w pewien ciąg, w wyniku czego Hakari zdobywa bonus za bonusem. Szybkość aktywacji domeny Kinjiego jest jedną z najszybszych w serii. Jego gwarantowane trafienie nie jest samo w sobie szkodliwe, polega na przekazaniu przeciwnikowi zasad, co dezorientuje go i pozwala Hakariemu na kontynuację gry. Podsumowując, jego technika opiera się na wykorzystywaniu mechanizmów losowości i prawdopodobieństwa, które są kluczowe w grach typu pachinko i gacha. Jego zrozumienie i manipulowanie tymi zasadami daje mu zdecydowaną przewagę w walce, pozwalając na zwiększenie szans zwycięstwa w swojej domenie. Zmierzając powoli ku końcowi tego materiału, uważam, że warto dopowiedzieć, że Hakari jako postać oraz jego technika poszerzenia domeny odgrywają ważną rolę w fabule Jujutsu Kaisen. Jego zdolność do manipulowania prawdopodobieństwem i losowością może być postrzegana jako metafora dla nieprzewidywalności życia i walki, które są centralnymi motywami w serii. Przez swoje działania Hakari nie tylko wpływa na jej przebieg, ale również na rozwój innych postaci i kierunek, w jakim podąża narracja. Technika domeny Hakariego Kinji, Idle Death Gamble, jest naprawdę fascynującym przykładem kreatywnego podejścia do technik i walk w świecie Jujutsu Kaisen. Nie zapomnijmy jednak, że jest też idealnym podsumowaniem, dlaczego w ogóle powstał mem, w którym Gege Akutami gada jakieś losowe rzeczy i twierdzi, że jest to trudne. Sama technika, jak mówiłem, łączy elementy hazardu, strategii i psychologii, co czyni ją jedną z bardziej unikatowych i intrygujących technik w serii. Jej zrozumienie wymaga nie tylko wiedzy o mechanikach gry, poznania ich, ale także zdolności do szybkiego przystosowania się i strategii, co stanowi wyzwanie zarówno dla przeciwników Hakariego, jak i dla widzów, czyli dla nas, bo czytelników serii. Do usłyszenia.